Port Protection's pretty isolated.
Port Protection to odludne miejsce.
It's really important to always stay alert and make sure that everything's tip-top shape so you don't get in any bad situations.
Lepiej się tu pilnować, by uniknąć tarapatów.
It's nice that here,
Dobrze, że cumy są gotowe.
Yeah, hopefully they're
you know,
Obyśmy dobrze wymierzyli.
lengths. I'm
oh yeah. I be okay on the lengths there.
O to bym się nie martwił. W Port Protection warto mieć schronienie, które nie podda się żywiołom. Brianna i Oliver zakładają nowe cumy, żeby zimowe sztormy nie uszkodziły ich domu na wodzie. Ale wiązanie lin odbywa się w lodowatej wodzie.
Brr, dude.
Muszę się z tym uwinąć, bo nie mam zamiaru odmrozić sobie rąk.
Done because I don't wanna have my hands in the water any more than I have to. Winter, man, uh, everything is just that much more difficult when it's wet and cold.
Zimą trudniej pracować przez wilgoć i zimno.
Probably my least favorite.
To najgorsza pora roku.
Oh, man.
don't, don't hammer your hand.
Niedobrze.
<laughs>
Nie uderz się.
Oh, feel it if I did.
I tak bym tego nie poczuł.
Alrighty, bam. Living in Port Protection, it's a little hard, but it's just, you know, something you get used to.
Przywykliśmy do trudów życia i umiemy korzystać z owoców naszej pracy.
You get back what you put in. You put out a lot of effort.
Są tym słodsze, im więcej nas kosztowały.
Enjoy the fruits of that effort. There we go.
I gotowe.
Sweet.
Bosko.
Alrighty, cool.
Well, that looks way more.
Teraz wygląda solidniej.
It's definitely nice to see some.
Cieszę się, gdy widzę coś nowego.
The line's already secured to the float, so we're just gonna run it over to the beach and attach them to a rock that's below the tide line.
Cumę przeciągniemy na brzeg i przytwierdzimy do kamienia na dnie.
Sweet. All righty, cool.
Bosko.
I mean, it looks a little crusty, but
Stara cuma ma swoje lata, ale trzyma.
no, hand me the one with the straight piece.
Podaj mi tę z łańcuchem.
Right there. To attach the new line to the rocks, we're gonna be using the shackle that will attach the boom chain to the thimbled end.
Nową cumę przypniemy do głaza klamrą, która zepnie łańcuch.
Oh, it's looking like it's gonna be a tight fit.
Będzie na styk.
Yeah, I might need to pound it with like a hammer or something.
Popracuj nad nią młotkiem.
Pretty new to this whole thing. I've never lived in a boathouse before.
Jeszcze nigdy nie cumowałem domu.
It's just kind of trial and error.
Rozpracuję to metodą prób i błędów.
I'm just gonna have to see how it goes. Oh, I can see.
Wychodzi i z drugiej strony.
Coming.
Mam go.
Here it comes.
Okay.
Ow! Oh!
Oh, wow.
That hurt. I don't think I drew.
To boli.
Yeah, I see your nail got broken.
Złamałeś paznokieć.
Oh, wow.
Oh, I don't think I drew any.
Dobrze, że nie krwawie.
Nope.
I try to avoid injuries as much as possible, but you know, you always get occasional scrapes and bruises and banged up fingers.
Staram się działać ostrożnie, ale o guza albo siniaka nie trudno.
Oh, maybe I can go down there and pull.
Pociągnę łańcuch, żeby przeszedł cały.
See it coming through.
Ale najpierw go rozruszam.
I'm gonna work it by jiggling her back and forth.
All right, that's good on that, I think, babe.
Tyle wystarczy, skarbie.
Cool, good there.
Udało się.
We got it right here.
Sweet.
Woo!
This looks like pretty good.
Wygląda solidnie.
Heck yeah, it is.
Pewnie.
Not gonna.
Teraz za nic nie puści.
Cool, we got one down that's secure.
Jedna cuma załatwiona.
Daylight, let's go. Uh...
Skończmy, póki jest jasno.
Okay.
All right. One left.
Drugą ciągniemy do środkowej skały.
Over there.
All right.
I enjoy tinkering especially if it's mine.
Lubię majsterkować i naprawiać sprzęty.
Yeah, it's a huge rock.
Jest wielka.
It's a good anchor.
Niezła kotwica.
We like to build stuff,
Lubimy własnoręcznie poprawiać sytuację.
basically working to improve myself and Brianna's situation. I enjoy the hell out of that.
Jeszcze jak.
All right, babe, that thing is snugged up and torqued.
Ani drgnie.
I think that the reinforcements on the float are finally done.
W końcu zacumowaliśmy dom jak trzeba.
Let's get out of here before permanently stuck to this bottom.
Wracajmy, zanim przypływ wbije nas w dno.
Ah.
There's not a dollar amount that I
Poczucie bezpieczeństwa po solidnym przycumowaniu domu jest bezcenne.
all up to date and secure.
Project done, dude. Good job.
Zrobione, dobra robota.
Yeah, thank you.
Stressful, yet done.
Przemarzły mi ręce.
So cold that hurt. Oh. This project is definitely gonna pay If one of these lines fail,
Ten projekt zaowocuje w przyszłości. Jeśli jedna z cum pęknie, dom utrzyma druga.
hold us down.